Czy wiedziałeś, że istnieje prosta, naturalna technika, której urolodzy nie chcą, żebyś poznał? Ponieważ może odmienić twoje życie intymne po sześćdziesiątce bez żadnych leków ani kosztownych zabiegów? To brzmi jak obietnica z filmów, prawda? Ale zostań ze mną przez następne kilka minut, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje zdrowie, pewność siebie i relacje. Jeśli czujesz, że twoja witalność męska już nie jest taka jak kiedyś, jeśli zauważyłeś, że erekcje są słabsze, że brakuje ci pewności siebie w sypialni albo że po prostu coś się zmieniło, chcę, żebyś wiedział jedną rzecz. To nie jest twoja wina. To naturalna konsekwencja starzenia się organizmu, spadku testosteronu i osłabienia krążenia w obszarze miednicy. Ale jest dobra wiadomość. Da się to odwrócić. Naturalnie, bezpiecznie i skutecznie. I nie potrzebujesz żadnych tabletek ani wizyt u specjalistów. Dzisiaj pokażę Ci technikę masażu, o której mówią urolodzy za zamkniętymi drzwiami. Metodę, która poprawia krążenie, wzmacnia tkankę jamisty, zwiększa grubość i twardość penisa oraz przywraca mocniejsze, stabilne erekcje, nawet po sześćdziesiątym roku życia. To proste ćwiczenie, które możesz wykonywać w zaciszu własnego domu w kilka minut dziennie. I najlepsze w tym wszystkim? Efekty są trwałe, pod warunkiem, że zastosujesz się do wskazówek, które dziś Ci przekażę. Nie mówimy tutaj o chwilowych sztuczkach czy magicznych pigułkach. Mówimy o naukowym podejściu do zdrowia naczyniowego, hormonalnego i intymnego. O odzyskaniu pewności siebie, energii i satysfakcji z życia. Bo przecież twoje zdrowie seksualne to nie luksus. To fundament twojego dobrostanu emocjonalnego, relacji i jakości życia. Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ pod koniec ujawnię Ci dodatkową wskazówkę bonusową. Prosty nawyk żywieniowy, który potęguje wszystkie te efekty i wspiera produkcję testosteronu w sposób naturalny. To coś, co możesz zacząć robić jeszcze dziś. I efekty zauważysz już w ciągu tygodnia. Ach, i zanim zacznę, napisz w komentarzu, z jakiego miasta mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, jak daleko sięga ta wiedza i ilu mężczyzn realnie pomaga. No to zaczynamy. Wyobraź sobie taką sytuację. Budzisz się rano, patrzysz w lustro i czujesz, że coś się zmieniło. Nie chodzi o żadną dramatyczną zmianę. Po prostu pewność siebie, którą kiedyś miałeś, gdzieś zniknęła. Może zauważyłeś, że erekcje nie są już tak mocne jak kiedyś. Może potrzebujesz więcej czasu, więcej stymulacji, a czasem po prostu nic się nie dzieje. I wtedy przychodzi ten moment. Moment, w którym zaczynasz się zastanawiać, czy to już koniec? Czy tak będzie wyglądać reszta mojego życia? To, co czujesz, nie jest wymysłem. To nie jest w twojej głowie. To realna, fizjologiczna zmiana, która dotyka milionów mężczyzn po czterdziestce, pięćdziesiątce i sześćdziesiątce.
I najgorsze w tym wszystkim? Większość z nas milczy. Wstydzimy się rozmawiać o tym z partnerką, z lekarzem, a nawet z samym sobą. Myślimy, to pewnie normalne w moim wieku, albo przecież już nie jestem młody. Ale prawda jest taka, to nie musi być twoja nowa rzeczywistość. Pamiętam rozmowę z jednym z moich znajomych. Nazwijmy go Marek. Marek ma sześćdziesiąt dwa lata, jest aktywny fizycznie, dba o dietę, chodzi na siłownię, nie pali, nie pije. Z zewnątrz wygląda świetnie. Ale pewnego dnia przy kawie powiedział mi coś, co zostało mi w pamięci. Wiesz, ciało mi nie odpowiada tak jak kiedyś. Czuję się dobrze, ale w łóżku. To tak, jakby ktoś wyłączył kontakt. Marek nie miał żadnej choroby. Nie brał leków, które mogłyby wpływać na potencję. Po prostu jego organizm wszedł w naturalny proces starzenia, w którym spadek testosteronu, osłabienie krążenia w obszarze miednicy i utrata elastyczności tkanek zaczęły robić swoje. I to wcale nie oznacza, że musiał się z tym pogodzić. Przeciwnie. Kiedy pokazałem mu technikę, o której dzisiaj będę mówić, po kilku tygodniach wrócił do mnie z błyskiem w oku i powiedział: to działa, naprawdę działa. A teraz posłuchaj tego, bo to może cię zaskoczyć. Badania naukowe pokazują, że po trzydziestym roku życia poziom testosteronu u mężczyzn spada średnio o jeden procent rocznie. To nie brzmi groźnie, prawda? Ale pomyśl, do sześćdziesiątki to już spadek o około trzydzieści procent. I testosteron to nie tylko libido, to energia, nastrój, pewność siebie, masa mięśniowa, zdrowie kości, nawet jakość snu. Ale jest coś jeszcze ważniejszego – krążenie krwi w penisie. Erekcja to w dużej mierze kwestia naczyń krwionośnych. Kiedy krew napływa do ciał jamistych, penis twardnieje. Problem w tym, że z wiekiem naczynia te tracą elastyczność, zaczynają się zwężać, pojawiają się mikrozakrzepy, zmiany zapalne. Nawet jeśli testosteron jest w normie, jeśli krążenie kuleje, efekt jest ten sam. Słabsza erekcja, mniejsza grubość, mniej pewności siebie. I teraz najważniejsze, da się to odwrócić. Nie mówię o cudownych pigułkach ani drogich zabiegach, mówię o naturalnym, bezpiecznym podejściu, które poprawia krążenie, wzmacnia tkankę, aktywuje produkcję tlenku azotu, substancji kluczowej dla erekcji i stopniowo przywraca pełnię funkcji seksualnych. Ale dobra wiadomość jest taka, że twoje ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji, o ile dajesz mu odpowiednie narzędzia. I właśnie o tym będzie kolejna część tego filmu. Zaraz pokażę ci, co dokładnie dzieje się w twoim ciele, dlaczego tradycyjne metody często zawodzą i co możesz zrobić, żeby odzyskać kontrolę nad swoją witalnością i pewnością siebie. Niezależnie od tego, ile masz lat. Gotowy? To idziemy dalej. Teraz, gdy już rozumiemy, jak ten problem pojawia się w codziennym życiu, jak wpływa na twoją pewność siebie, twoje relacje, twoją energię, nadszedł czas, żeby zagłębić się trochę bardziej. Musisz dokładnie zrozumieć, co dzieje się w twoim ciele. Bo kiedy poznasz prawdziwą przyczynę problemu, o wiele łatwiej będzie ci uwierzyć, że można to odwrócić w naturalny sposób. I uwierz mi, to nie jest kwestia siły woli, to nie jest sprawa wieku, To proces biologiczny, który dotyka niemal wszystkich mężczyzn, ale który można skorygować. Więc do rzeczy. Co tak naprawdę dzieje się z twoim ciałem po czterdziestce, pięćdziesiątce, sześćdziesiątce? Trzy główne rzeczy. Spadek testosteronu, osłabienie krążenia i utrata elastyczności tkanek. Po pierwsze, testosteron. Jak już wspomniałem, po trzydziestce poziom tego hormonu spada o około jeden procent rocznie. A testosteron to nie tylko libido. On reguluje energię, nastrój, masę mięśniową, gęstość kości, a nawet zdolność regeneracji tkanek. Kiedy jego poziom spada, cały organizm zwalnia. To tak jakby silnik twojego ciała zaczął pracować na niższych obrotach. Po drugie, krążenie krwi. Pomyśl o naczyniach krwionośnych jak o drogach, które dostarczają tlen i składniki odżywcze do wszystkich części ciała, w tym do penisa. Z biegiem czasu te drogi zaczynają gromadzić blaszki miażdżycowe, stany zapalne, tracą elastyczność. Efekt? Krew nie płynie z taką samą intensywnością, erekcje stają się słabsze, penis nie osiąga tej samej twardości i objętości. I to nie jest tylko kwestia estetyczna. To bezpośrednio wpływa na funkcję seksualną. Po trzecie, elastyczność tkanek. Komórki ciała, w tym komórki ciał jamistych penisa, potrzebują tlenu i stałej regeneracji. Kiedy krążenie jest zaburzone, te komórki zaczynają starzeć się szybciej. Tracą elastyczność, zdolność do rozszerzania się. Dlatego wielu mężczyzn ma wrażenie, że penis dosłownie skurczył się z czasem. To nie złudzenie, to fizjologia. I tutaj jest kluczowy punkt. Cały ten proces można odwrócić. Ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji, jeśli tylko otrzyma odpowiednie wsparcie. Kiedy poprawisz krążenie, kiedy wzmocnisz produkcję tlenku azotu, substancji odpowiedzialnej za rozszerzanie naczyń krwionośnych, kiedy zaktywujesz naturalne mechanizmy odnowy tkankowej, twoje ciało zaczyna działać jak kiedyś. Ale żeby to się stało, musisz unikać pułapek, w które wpada większość mężczyzn. I właśnie o tym teraz porozmawiamy. O błędach, które nieświadomie sabotują twoje zdrowie seksualne każdego dnia. Pierwszy błąd. Zła dieta. Jeśli twoja dieta składa się głównie z przetworzonej żywności, cukru, tłustych potraw i nadmiaru kofeiny, twoje naczynia krwionośne są w stanie zapalnym. Cukier niszczy śródbłonek naczyń, tłuszcze trans blokują przepływ krwi, a kofeina w nadmiarze podnosi kortyzol, hormon stresu, który obniża testosteron. Wiele osób myśli, że kawa daje energię, ale w rzeczywistości tylko maskuje zmęczenie i z czasem pogarsza problem. Drugi błąd – brak snu i chroniczny stres. Kiedy śpisz mniej niż siedem godzin, twój organizm nie ma czasu na regenerację. Testosteron produkowany jest głównie podczas snu, szczególnie w fazie głębokiego snu. Jeśli ciągle jesteś zmęczony, zestresowany, twój poziom kortyzolu rośnie, a testosteron spada. To błędne koło. Trzeci błąd – brak ruchu lub źle dobrane treningi. Siedzący tryb życia zabija krążenie, ale z drugiej strony za intensywne treningi bez odpowiedniej regeneracji również obniżają testosteron.
Twoje ciało potrzebuje umiarkowanego, regularnego ruchu, który wspiera krążenie, ale nie wyczerpuje organizmu. Czwarty błąd? Suplementacja na ślepo. Wielu mężczyzn kupuje suplementy na potencję, nie rozumiejąc, co biorą. Większość z nich to placebo, a niektóre mogą nawet zaszkodzić, jeśli masz inne schorzenia. Prawdziwa zmiana nie pochodzi z pigułki, pochodzi z holistycznego podejścia do zdrowia. Innymi słowy, to, co wydaje się prostą utratą formy, to tak naprawdę głęboka nierównowaga, którą ciało może naprawić naturalnie, jeśli tylko otrzyma odpowiednie wsparcie. I dokładnie to teraz zrobimy. W następnej części pokażę Ci, jak odwrócić ten proces za pomocą prostych, naturalnych rozwiązań, które działają na poziomie fizjologicznym. Gotowy? To ruszamy dalej. Teraz, gdy już rozumiesz, co dzieje się w Twoim ciele, nadszedł czas, żeby zobaczyć, jak odwrócić ten proces w naturalny sposób. To, co za chwilę Ci pokażę, to prosta technika masażu, którą możesz wykonywać w zaciszu własnego domu, bez żadnego sprzętu, bez leków, bez kosztownych zabiegów. Te praktyki są proste, bezpieczne i naukowo potwierdzone. Wspierają krążenie, wzmacniają tkanki i przywracają naturalną witalność seksualną. Gotowy? To zaczynamy. Pierwsza technika, o której chcę Ci opowiedzieć, to masaż Jelqing. Metoda znana od wieków, stosowana w tradycyjnej medycynie wschodu, a dziś potwierdzona przez badania z zakresu urologii i zdrowia naczyniowego. Nazwa może brzmieć egzotycznie, ale zasada jest prosta. Chodzi o kontrolowane, rytmiczne dojarskie ruchy wzdłuż penisa, które poprawiają przepływ krwi, rozciągają tkanki i wzmacniają ciała jamiste. Oto jak to zrobić krok po kroku. Po pierwsze, rozgrzej okolice. Weź ciepły ręcznik lub kompres i przyłóż do penisa na trzy do pięciu minut. To rozszerza naczynia krwionośne i przygotowuje tkanki do masażu. To kluczowy krok. Nigdy nie pomijaj rozgrzewki. Następnie nałóż delikatny żel lub oliwę. Może to być olej kokosowy, oliwa z oliwek, cokolwiek naturalnego i bezpiecznego dla skóry. Chodzi o to, żeby ręka gładko się przesuwała, bez tarcia. Teraz zasadniczy ruch. Uchwyć podstawę penisa, tam gdzie łączy się z ciałem, za pomocą kciuka i palca wskazującego, tworząc pierścień w kształcie litery O. Penis powinien być w stanie półerekcji, nie w pełni sztywny, ale też nie całkowicie wiotki. To ważne, bo chcemy poprawić krążenie, a nie uszkodzić tkanek. Teraz powoli, z kontrolowanym naciskiem, przesuń ten pierścień od podstawy ku główce. Cały ruch powinien trwać około trzy do pięciu sekund. Wyobraź sobie, że delikatnie przepychasz krew przez całą długość penisa, wypełniając ciała jamiste. Kiedy dojdziesz do główki, zwolnij uchwyt i rozpocznij kolejny ruch od podstawy. Tym razem drugą ręką. Wykonuj ten masaż przez dziesięć do piętnastu minut dziennie, najlepiej rano lub wieczorem, w spokojnej atmosferze. Dlaczego to działa? Bo poprawiasz mikrokrążenie, rozciągasz tkankę jamistą, aktywujesz produkcję tlenku azotu, substancji odpowiedzialnej za rozszerzanie naczyń i mocne erekcje. To jak trening dla penisa, tkanki stają się silniejsze, bardziej elastyczne, lepiej ukrwione. Druga praktyka, która potęguje efekty masażu, to ćwiczenia mięśni dna miednicy, znane jako ćwiczenia Kegla.
Wiele osób myśli, że to tylko dla kobiet, ale to mit. Mięśnie dna miednicy u mężczyzn odpowiadają za kontrolę erekcji, siłę wytrysku i stabilność naczyń krwionośnych w okolicy penisa. Jak je wykonywać? To proste. Napnij mięśnie, jakbyś chciał przerwać strumień moczu. To właśnie te mięśnie. Poczujesz, jak penis lekko unosi się w górę. Utrzymaj napięcie przez pięć sekund, a potem zwolnij. Powtórz dziesięć piętnaście razy, trzy razy dziennie. Możesz to robić wszędzie. Podczas jazdy samochodem, przy biurku, w łóżku przed snem. Dlaczego to działa? Bo wzmacniasz kontrolę nad napływem krwi do penisa i poprawiasz stabilność erekcji. Po kilku tygodniach zauważysz, że erekcje są twardsze, dłużej trwają i masz większą kontrolę nad swoim ciałem. Trzeci element, który potęguje wszystkie te efekty, to naturalna suplementacja L-argininą lub L-citruliną. To aminokwasy, które twój organizm przekształca w tlenek azotu, substancję kluczową dla erekcji. Możesz je znaleźć w arbuzach, orzechach, szpinaku, czekoladzie gorzkim. Albo w formie suplementu, około trzy do pięciu gramów dziennie na pusty żołądek. Kiedy połączysz masaż, ćwiczenia Kegla i naturalne wsparcie dla produkcji tlenku azotu, twoje ciało zaczyna działać jak dobrze naoliwiona maszyna. Krążenie się poprawia, tkanki się regenerują, pewność siebie wraca. Z tymi trzema praktykami, masażem Jelqing, ćwiczeniami Kegla i naturalnym wsparciem produkcji tlenku azotu, reaktywujesz naturalną witalność, poprawiasz krążenie i wzmacniasz swoje ciało od środka. To nie magia, to fizjologia. A teraz, w następnej części, pokażę Ci, czego dokładnie możesz się spodziewać w kolejnych dniach i tygodniach, jakie zmiany zauważysz i jak długo trwa ten proces. Zostań ze mną, bo najlepsze dopiero przed nami. Teraz, gdy już wiesz, jak stosować te praktyki, czas zrozumieć, co naprawdę się zmienia, kiedy twoje ciało zaczyna reagować. Chcę, żebyś wiedział, że wyniki nie pojawiają się z dnia na dzień, ale one przychodzą i są zauważalne, zarówno w twoim ciele, jak i w twoim samopoczuciu, pewności siebie i relacjach. A żebyś miał pewność, że to nie są puste obietnice, pokażę ci konkretne dowody, naukowe i ludzkie. Zacznijmy od nauki. Badania opublikowane w renomowanych czasopismach medycznych, takich jak Journal of Sexual Medicine i International Journal of Impotence Research, pokazują, że regularne ćwiczenia D N A miednicy, te same, o których mówiłem wcześniej, poprawiają jakość erekcji u ponad siedemdziesiąt pięć procent mężczyzn w wieku czterdziestu do siedemdziesięciu lat. Nie mówimy tutaj o lekach, nie o operacjach, tylko o naturalnym treningu mięśni, który wzmacnia kontrolę nad napływem krwi do penisa. Inny interesujący fakt. Badania nad L-argininą, tym aminokwasem, który wspomaga produkcję tlenku azotu, wykazały, że suplementacja trzy do pięciu gramami dziennie przez sześć tygodni poprawia jakość erekcji u czterdziestu procent badanych mężczyzn, szczególnie tych z łagodnymi problemami naczyniowymi. Dlaczego? Bo tlenek azotu to naturalny rozszerzacz naczyń krwionośnych. To on odpowiada za to, że krew napływa do penisa szybciej i w większej ilości. A sama technika masażu Jelqing? Choć jest mniej badana w sposób formalny, bo większość instytucji medycznych nie zajmuje się takimi metodami komercyjnie, Istnieją liczne raporty kliniczne i obserwacje urologów, które potwierdzają, że regularne, kontrolowane rozciąganie tkanek ciał jamistych zwiększa ich elastyczność i poprawia krążenie, mikrokrążenie w obrębie penisa. To tak jakbyś trenował mięsień, z czasem staje się on silniejszy, bardziej wydolny. Opowiem Ci krótką historię. Poznałem mężczyznę, nazwijmy go Piotr, który miał pięćdziesiąt osiem lat. Przez lata zmagał się z coraz słabszymi erekcjami. Próbował suplementów, zmienił dietę, ale efekty były mizerne. Kiedy pokazałem mu tę technikę masażu i ćwiczenia Kegla, był sceptyczny, ale zdecydował się spróbować. Codziennie przez piętnaście minut rano. Po dwóch tygodniach powiedział mi, czuję różnicę. Erekcje są mocniejsze, trwają dłużej. Czuję się bardziej obecny. Po miesiącu jego partnerka zauważyła zmianę. Po trzech miesiącach Piotr powiedział, że czuje się jak za młodu. Niedosłownie, ale odzyskał pewność siebie, którą stracił lata temu. Więc czego ty możesz się spodziewać, jeśli zastosujesz te praktyki regularnie? W pierwszych dniach zauważysz subtelne zmiany. Lepsza świadomość ciała, delikatne wzmocnienie erekcji, większą kontrolę. Po tygodniu dwóch krążenie zaczyna się poprawiać. Erekcje stają się twardsze, bardziej stabilne. Po miesiącu tkanki zaczynają się regenerować. Możesz zauważyć niewielki wzrost grubości, lepszą jakość erekcji, większą pewność siebie. Po trzech miesiącach efekty kumulują się. Ciało jest silniejsze, bardziej elastyczne, a ty czujesz się jak nowa wersja siebie. Ale pamiętaj, kluczem jest regularność. To nie działa, jeśli zrobisz to raz i zapomnisz. To jak trening na siłowni. Efekty przychodzą z konsekwencją. Te wyniki pokazują, że kiedy ciało otrzymuje odpowiednie wsparcie, naturalne, bezpieczne, oparte na nauce, ono reaguje. To tylko kwestia czasu i systematyczności. A żeby jeszcze bardziej przyspieszyć ten proces, istnieje jedna prosta wskazówka, która potęguje wszystkie te efekty. To o niej powiem Ci teraz. I uwierz mi, to coś, co możesz zacząć robić już dziś. Jeśli jesteś tu ze mną do tej pory, to chcę Ci szczerze pogratulować. To pokazuje, jak bardzo zależy Ci na Twoim zdrowiu i jakości życia. Większość osób odpada po pierwszych minutach, ale Ty zostałeś. I jako nagrodę za to, że dotarłeś aż tutaj, mam dla Ciebie coś naprawdę wyjątkowego. To wskazówka, o której niewiele osób wie, ale która może znacząco wzmocnić wszystkie efekty, o których rozmawialiśmy dzisiaj. To prosta, naturalna rzecz, którą możesz zacząć robić już dziś i która dosłownie potęguje działanie masażu, ćwiczeń i suplementacji. Gotowy? Oto ona. Regularne spożywanie ciemnej czekolady z zawartością kakao minimum siedemdziesiąt procent. Najlepiej rano lub przed treningiem. Brzmi jak przyjemność, prawda? Ale to coś więcej niż tylko smakołyk. Ciemna czekolada to naturalne źródło flawonoidów, związków, które rozszerzają naczynia krwionośne, poprawiają krążenie i wspierają produkcję tlenku azotu. Tej samej substancji, którą aktywujesz podczas masażu i dzięki L-argininie. Innymi słowy, kiedy jesz ciemną czekoladę, twoje naczynia krwionośne stają się bardziej elastyczne, krew płynie łatwiej, a erekcje są mocniejsze i trwalsze.
Ale to nie wszystko. Czekolada zawiera także teobrominę, naturalny stymulant, który poprawia nastrój, zwiększa energię i wspiera produkcję endorfin. To dlatego po zjedzeniu kawałka dobrej czekolady czujesz się lepiej, bardziej pewnie, spokojniej. A przecież zdrowie seksualne to nie tylko kwestia fizjologii. To także emocje, pewność siebie, relaks. Jak to stosować? To proste. Weź dwadzieścia trzydzieści gramów ciemnej czekolady dziennie, to mniej więcej dwie trzy kostki. Najlepiej zjeść ją rano, na pusty żołądek, razem z wodą lub zieloną herbatą. Możesz też rozpuścić ją w gorącym napoju migdałowym i dodać szczyptę cynamonu. To nie tylko wzmacnia efekt, ale też stabilizuje poziom cukru we krwi, co zapobiega wahaniom energii. Jeśli stosujesz tę wskazówkę regularnie, trzy razy w tygodniu lub codziennie, zauważysz, że twoje ciało zaczyna reagować szybciej na masaż, ćwiczenia Kegla i suplementację. To tak, jakbyś dodał turbo do silnika, wszystko działa płynniej, efektywniej, z większą mocą. I jeszcze jeden benefit. Czekolada poprawia wrażliwość receptorów w mózgu, co oznacza, że odczuwasz większą przyjemność podczas bliskości. To nie jest tylko teoria. To coś, co naprawdę działa. Jeśli ta wskazówka Ci się spodobała, napisz w komentarzu. Testuję czekoladę. Chcę wiedzieć, kto naprawdę został do końca i kto zamierza zastosować to w praktyce. I zanim zakończymy, chcę zostawić Cię z jedną ważną myślą. Więc zostań ze mną jeszcze przez chwilę. To, co za chwilę powiem, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje zdrowie i życie. Dzisiaj przeszedłeś przez pełną podróż. Zrozumiałeś, dlaczego twoje ciało reaguje w sposób, w jaki reaguje po czterdziestce, pięćdziesiątce, sześćdziesiątce. Poznałeś prostą, naturalną technikę masażu Jelqing, ćwiczenia Kegla, wsparcie L-argininą i bonus w postaci ciemnej czekolady. Wszystko po to, żeby odzyskać swoją pewność siebie, witalność i zdrowie seksualne. Bez leków, bez operacji, bez kosztownych zabiegów. Tylko naturalne, sprawdzone metody, które działają na poziomie fizjologii. Ale chcę, żebyś zapamiętał jedną rzecz. Dbanie o swoje zdrowie seksualne to nie luksus. To fundament twojego dobrostanu. To nie jest tylko o seksie. To o twojej pewności siebie, o jakości twoich relacji, o poczuciu mocy i energii, z jaką wstajesz rano. To o szacunku do samego siebie. Życie po sześćdziesiątce, a nawet po siedemdziesiątce, może być pełne pasji, bliskości, energii i radości. Ale musisz dać sobie to prawo. Musisz przestać myśleć, że to już koniec, że tak po prostu jest. Bo nie jest. Twoje ciało jest niesamowite. Potrafi się regenerować, leczyć, wzmacniać. Potrzebuje tylko właściwego wsparcia. I dzisiaj otrzymałeś klucz do tego wsparcia. Więc nie odkładaj tego na później. Zacznij dzisiaj. Spróbuj tej techniki. Wykonaj te ćwiczenia. Daj sobie szansę na zmianę, na lepsze samopoczucie, na lepsze życie. Bo zasługujesz na to.
Jeśli ten film naprawdę Ci pomógł, jeśli czujesz, że dostałeś dzisiaj wartość, zostaw łapkę w górę. To bardzo pomaga w dotarciu tego materiału do innych mężczyzn, którzy tego potrzebują. Subskrybuj kanał i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo w przyszłym tygodniu pokażę Ci naturalny sposób na zwiększenie testosteronu bez suplementów. Coś, co możesz zacząć robić już jutro. I koniecznie napisz w komentarzu, co najbardziej Cię zaskoczyło w tym filmie. Chcę wiedzieć, co dla Ciebie było odkryciem, czy technika masażu, ćwiczenia Kegla, czy może wskazówka z czekoladą. Czytam każdy komentarz i bardzo mi zależy na Twojej opinii. Dziękuję, że byłeś tu ze mną do końca. Pamiętaj, zdrowie zaczyna się od decyzji. Twoja decyzja zaczyna się dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się i dbaj o siebie.